Cześć, siemanko, z tej strony Oskel, no i witam was w odcinku poradnikowym, jak zrobić w Ori and the Blind Forest Definitive Edition osiągnięcie związane z przejściem gry na trybie One Life. Pewnie myślicie, że zrobienie tego osiągnięcia jest jakoś strasznie trudne, natomiast wam szczerze powiem, nie jest ono jakimś niesamowicie wielkim wyzwaniem, jeśli zna się pewne metody, które pomogą wam zrobić to osiągnięcie. No i ja je właśnie wam teraz przedstawię, dlatego serdecznie zapraszam was do oglądania. Zacznijmy sobie może od pierwszej myśli, czyli kopiowanie save'a. Jak widzicie, ja tutaj już mam jednego save'a, One Life'a, no i teoretycznie moglibyśmy go skopiować. W podstawowej wersji gry, czyli bez Definitive Edition, mogliśmy robić taki myk, że po prostu jak robiliśmy osiągnięcie, w którym nie trzeba było umrzeć ani razu, to brało się takiego save'a, kopiowało się go na pozostałe sloty i w razie czego jakby się człowiek wywalił, no to po prostu wczytuje tego save'a tutaj, tak? W tym przypadku nie jest to za bardzo możliwe ze względu na to, że twórcy w tej nowszej wersji tak przewidzieli to. I jak spróbujemy sobie skopiować na innego save'a, no to niestety, ale on nam się tylko i wyłącznie przenosi, nie jesteśmy w stanie go skopiować, więc tutaj mamy takie małe utrudnienia niestety. Kolejna sprawa to jest taka, że wyjście przed załadowaniem save'a nic nam nie da. Co mam na myśli? W oryginalnej wersji gry tutaj mamy licznik śmierci, tak? W sensie oryginalnej, co mam na myśli tej starszej. Tam mieliśmy tylko osiągnięcie związane z tym, że nie możemy umrzeć przez całą grę, przez co było to trochę łatwiejsze, bo nie było typowo trybu trudności One Life, przez co pewna mechanika, która działa tutaj w tej nowszej wersji, nie działa. No i teraz wam to zaprezentuję. Wejdę w te kolce i jak umrę, postaram się jak najszybciej wyjść z save'a, zanim jakby cokolwiek się załaduje. I zobaczycie, że to po prostu nie działa. Teraz właśnie się tu pozabijam trochę. Wychodzimy z save'a. Jak możecie zobaczyć, tutaj już jest zaznaczone, że niestety umarłem na tym save'ie, więc no i trzeba wtedy wszystko zaczynać od nowa. Dlatego w tej wersji po prostu się nie wycwanimy. Dlatego jak zrobić to dobrze, jak sobie ułatwić zrobienie tego osiągnięcia, już wam pokazuję. Przede wszystkim jedna z ważniejszych zasad przejścia tej gry na tym trybie trudności jest taka, żeby nie robić czegoś pochopnie. Teraz co mam na myśli? Powiedzmy, załóżmy sobie taki scenariusz, że walczymy sobie z przeciwnikami.
Tak, jest ich trochę dużo na swój sposób, bo ja wam tu tylko pokazuję. No i powiedzmy, że walczymy z większą ilością przeciwników. No i coś nam trochę nie wychodzi, bo powiedzmy są bardzo mocni. W tym przypadku akurat tego nie są tacy mocni, no ale co mogę powiedzieć. No i jak już dochodzimy do takiej sytuacji, że mamy problemy z życiem, nie jesteśmy pewni swoich sił, to zamiast ryzykować, po prostu wychodzimy i ładujemy sobie tego save'a, zanim umrzemy, zanim dojdzie do śmierci, żebyśmy nie musieli nadrabiać reszty. Zrespi nas to przy ostatnim postawionym soul linku. No i po prostu to jest takie dmuchanie na zimne, tak? Lepiej po prostu być bezpieczniejszym, niż się potem męczyć z przechodzeniem całą grę od nowa. No i pewnie ktoś z was powie: Oskel, dobra, fajnie, fajna porada, żeby ładować save'a tuż przed śmiercią, no ale w dalszym ciągu nie wiadomo, w dalszym ciągu to jest utrudnione strasznie i co zrobić, żeby było jeszcze łatwiejsze? No i tutaj już przechodzimy do sedna tego filmu, czyli bawimy się po prostu plikami gry. I już wam pokazuję, co trzeba zrobić. Będziemy kopiować pliki gry. One pozwolą nam w razie takiej ewentualnej śmierci załadować sobie na nowo save'a, bez jakby przechodzenia samej gry od początku. No i teraz jak to robimy? Ja już wam pokazuję. Wychodzimy sobie do głównego pulpitu. Dokładnie już wam pokazuję. Wychodzimy sobie do głównego pulpitu. Otwieramy sobie eksplorator plików. No i tutaj u góry wpisujemy sobie, znaczy no w moim przypadku to jest na dysku C akurat, wy to możecie mieć inaczej. Szukamy generalnie pliku Ori and the Blind Forest DE. Ważne jest to, żeby te DE było na końcu, ze względu na to, że to jest ta nowsza wersja, na której wszystko właśnie się opiera, ten problem. Bo jeśli po prostu nie będzie tego DE, to najprawdopodobniej to jest plik jeszcze z poprzedniej wersji gry, bo oczywiście jak kupujemy sobie nowszą wersję, to dostajemy też starszą, przynajmniej tak jest w przypadku Steama. Wchodzimy i interesuje nas kilka plików, dokładnie te 5. No i teraz za co odpowiadają te pliki? Już wam tłumaczę. Save File 0 to jest plik, który pokazuje nam, na którym slocie jest nasz save, czyli jak sobie wejdziemy tutaj teraz do menu, No to akurat jest slot 1, ponieważ tak to jest nazwane, natomiast w plikach gry to będzie slot 0, więc za to odpowiada sam ten plik. Natomiast pozostałe 4 to są soul linki. Ostatnie 4 soul linki, które postawiamy do zapisywania gry. No i warto je kopiować wszystkie, ze względu na to, że nie wiadomo, który jakby... W sumie jest tu 5 soul linków, to przepraszam, ostatnie 5. Ponieważ nie wiadomo, na który soul link się, na który plik się nadpisze save. Więc zanim umrzemy w grze, czyli będziemy to robić sobie tak w międzyczasie naszej rozgrywki. Zaznaczamy sobie te 5 plików, kopiujemy je sobie, wklejamy sobie na pulpit, żeby one sobie tutaj gdzieś były z boku. Możemy sobie załadować teraz save'a. No i powiedzmy, że teraz tak, zabiję się, dla przykładu, żeby to było jak najbardziej uwiarygodnione. Wychodzę sobie. Jak widać, jest tutaj zaznaczone, że umarłem. W plikach gry też wszystkie soul linki się usunęły, został tylko save file odnoszący się do jakby miejsca, w którym mamy zapisaną, na którym mamy save'a. I robimy teraz tak. Usuwamy sobie to. Wychodzimy totalnie z gry. I dzięki temu, że mamy te pliki tutaj na pulpicie, możemy je sobie skopiować na nowo, wkleić w tym miejscu i odpalić sobie grę na nowo. Jak już sobie załadujemy grę, możemy zobaczyć, że cały nasz postęp się zapisał. I ważne jest to, żebyście robili to w ramach możliwości, no w miarę często. Ze względu na to, że na przykład jak macie jakieś quick time eventy, typu na przykład w tym drzewie chociażby, gdzie potem zalewa się cała lokacja wodą, jesteśmy w stanie jakby też przed śmiercią wyjść z save'a, żeby go załadować na nowo. Natomiast jeśli już umrzemy, no to zawsze mamy zapisane pliki gry. Jeśli już umrzemy, to właśnie robimy tak samo, jak wam wcześniej powiedziałem. Czyli po prostu wychodzimy z gry, usuwamy sobie ten plik i wklejamy sobie już wcześniej zapisane tutaj, w to miejsce. No i radziłbym wam tak robić to, no jak tam chcecie, w różnych momentach. Im częściej, tym lepiej tak naprawdę jest, to co prawda monotonne. Natomiast idąc tym sposobem, na pewno uda wam się zdobyć to osiągnięcie.
Także to jest najważniejsza taktyka, tak naprawdę. No i oczywiście głupio nie ryzykować, przypominam jeszcze raz, jeśli po prostu jesteście blisko śmierci, widzicie, że możecie nie dać rady, to lepiej się po prostu wstrzymać. Lepiej po prostu załadować grę na nowo, zanim umrzemy. Natomiast jeśli już się taka ewentualność stanie, to po prostu będziemy musieli sobie załadować pliki, które sobie poprzednio skopiowaliśmy. No i tak naprawdę to jest cała, cała zagadka. Nie ma tu nic więcej do powiedzenia tak naprawdę. Ja wam dziękuję bardzo za uwagę. Oczywiście subskrybujcie kanał, zapraszam do Discorda, do którego linka macie w opisie. No i zostawcie oczywiście też łapeczkę w górę dla zasięgu i też dla motywacji, bo to bardzo dużo daje. Dziękuję wam serdecznie, do zobaczenia w następnych materiałach. Cześć!